Siedziałem w swoim biurze na trzydziestym czwartym piętrze Nova Corps Tower. Szklane ściany otaczały idealny widok na nabrzeże Seattle, a słońce przebijało się przez mgłę. Na dole pracownicy Halverson Dynamics wchodzili do swojej zaawansowanej technologicznie siedziby, nieświadomi, że oprogramowanie kierujące ich identyfikatorami bezpieczeństwa, e-mailami i danymi projektu przepływa przez platformę zbudowaną przez osobę, którą kiedyś upokorzyli. Pięć lat temu w tym samym budynku miałem dwadzieścia pięć lat i byłem najmłodszym inżynierem systemów w dziale badawczym Halversona. To absurd, szydził Calvin Halverson, rozkładając się w swoim fotelu z włókna węglowego, przeglądając mój pitch deck. Chcesz mi powiedzieć, że ten algorytm, napisany przez kogoś świeżo po studiach, może skrócić nasz czas przetwarzania danych o połowę? Stałem wyprostowany, nawet gdy drżały mi ręce. Tak jest. Pilot zredukował liczbę zbędnych zadań o osiemdziesiąt jeden procent. Nie pozwolił mi nawet skończyć. Kendra. Nie potrzebuję technicznych pomysłów. Potrzebuję profesjonalistów, którzy rozumieją infrastrukturę na dużą skalę. Mój menedżer, Alex Monroe, wtrącił się nerwowo. W symulacjach testowych osiągała lepsze wyniki niż nasi starsi architekci. Myślałem, źle myślałeś. Halverson warknął. Jego głos był ostry i ostateczny. Ta firma została zbudowana na precyzji, a nie na teoriach z akademika. Pani Reyes? Nigdy nie zadał sobie trudu, by poznać moje nazwisko. Skup się na przydzielonych ci obowiązkach. Albo nie będzie do czego wracać. Tamtego dnia wyszłam upokorzona, z laptopem trzymanym jak lina ratunkowa. Ale prawdziwy cios przyszedł dwa tygodnie później. Było już po dwudziestej drugiej, gdy na ekranie mignęło mi łącze do dysku współdzielonego. Ktoś zapomniał odebrać mi dostęp do niego. W folderze oznaczonym jako Innovation Pipeline znalazłem całą moją propozycję. Z nazwiskiem Alexa Monroe. Ktoś ją ukradł. Ale źle zrozumieli architekturę. To, co wdrożyli, było bombą zegarową. Mogłem pójść do działu kadr. Albo złożyć skargę na etykę. Ale zrobiłem coś lepszego. Opuściłem Halverson Dynamics następnego ranka i spędziłem kolejne trzy lata na doskonaleniu mojej platformy. Inwestorzy początkowo się śmiali. Dopóki nie przestali. Narodziła się firma Novake Labs. Udzieliliśmy licencji na platformę branży, w tym firmie Halverson. Teraz każde naciśnięcie klawisza przechodzi przeze mnie. Oprogramowanie, które odrzucili, prowadzi teraz ich fundację. I nigdy nie musiałem podnosić głosu. Tylko moje standardy. Mój list rezygnacyjny był krótki i pełen szacunku. Powołałem się na powody osobiste, złożyłem dwutygodniowe wypowiedzenie i opuściłem Halverson Dynamics z niczym poza moim kodem i ogniem, by udowodnić, że każdy z nich się myli. Nigdy nie pomyśleli, by zapytać, co opatentowałem. Nigdy nie wyobrażali sobie, że młodszy inżynier, którym pomiatali, Złożył już wniosek o ochronę własności intelektualnej pod własnym nazwiskiem. Pierwsze sześć miesięcy było brutalne. Przeprowadziłem się do ciasnego studia przy Pike Street, żyjąc na makaronie instant i kofeinie, kodując przez osiemnaście godzin. Ale Neuronex ewoluował. Szybko to, co zaczęło się jako usprawniony optymalizator procesów, przekształciło się w inteligentny, adaptacyjny system korporacyjny. Platformę neuronową dla ekosystemu biznesowego. Nie tylko oprogramowanie. Cyfrowy system nerwowy dla korporacji. Wtedy nadszedł moment, który zmienił wszystko. Na prywatnym pokazie wschodzących technologii spotkałem Sarah Zhang, inwestorkę Venture Capital z reputacją osoby, która dostrzega przełomowe innowacje wcześniej niż ktokolwiek inny. Nie tylko przejrzała moje demo, ale wręcz się w nie zagłębiła. Opowiedz mi jeszcze raz o interfejsie neuronowym, powiedziała, patrząc mi w oczy. W jaki sposób integruje się on ze starszymi platformami w czasie rzeczywistym? Kropka. Rozmawialiśmy godzinami o architekturze danych, protokołach skalowania, strategiach wdrażania. Kiedy skończyliśmy, odchyliła się do tyłu i uśmiechnęła. To imponujące. Dlaczego nikt wcześniej nie uruchomił czegoś takiego? Nie wahałem się. Próbowali. Halverson Dynamics wypuściło naśladowcę w zeszłym roku. Nie udało się. Kropka. Uniosła brew. Czekaj, to byłeś ty? Nie, odpowiedziałem. To była ich próba skopiowania mnie bez zrozumienia, jak naprawdę działa Neuronex. Roześmiała się świadomie. To fiasko zniszczyło cały ich dział badawczo-rozwojowy. Czy zdajesz sobie sprawę, ile firm szuka teraz dokładnie tego, co zbudowałeś? Zdawałem. Liczyłem na to, pięć milionów za dwadzieścia procent udziałów, zaoferowała, i wprowadzenie do całego mojego portfolio technologicznego. Tydzień później narodziła się firma Novake Labs. Dzięki wsparciu Sary działaliśmy szybko. Jej kontakty otworzyły drzwi, przez które nigdy nie myślałem, że przejdę. W ciągu trzech miesięcy podpisaliśmy umowę z naszym pierwszym dużym klientem, regionalnym bankiem, który desperacko potrzebował modernizacji. W ciągu sześciu mieliśmy listę oczekujących klientów z listy Fortune sto. Neuronex działał bez zarzutu. Trzymałem się z dala od centrum uwagi, używając tylko mojego drugiego imienia i nazwiska panieńskiego matki w publicznych dokumentach. Świat wiedział, że Neuronex pochodzi od Elizabeth Morgan. Halverson nigdy nie połączył kropek. Kropka, a ja nigdy nie musiałem ich ujawniać. Ich strata stała się moim dziedzictwem. Ich nieudana próba inżynierii wstecznej mojej platformy kosztowała Halverson Dynamics miliony. Wdrożenie upadło, klienci uciekli, a ich akcje zaczęły systematycznie spadać. W międzyczasie Neuronex stał się punktem odniesienia. Wtedy nadszedł e-mail. Temat: prośba o konsultację. Szanowna Pani Morgan, reprezentuję Halverson Dynamics, firmę z listy Fortune pięćset.
Starającą się zmodernizować nasze systemy korporacyjne. Z dużym zainteresowaniem śledziliśmy sukces Nova Core Lab i chcielibyśmy omówić potencjalne możliwości współpracy. Z poważaniem, Calvin Halverson, C E O. Przeczytałem go trzy razy, powoli, delektując się każdą starannie sformułowaną prośbą. Oni nie tylko wyciągali rękę. Oni błagali. Sara zauważyła to jako pierwsza w naszym systemie C R M. Natychmiast do mnie zadzwoniła. Powiedz mi, że zamierzasz się z nimi spotkać, powiedziała, ledwo ukrywając swoje podekscytowanie. Och, spotkam się, odpowiedziałem, spoglądając na Halverson Tower z mojego biura na ostatnim piętrze. Ale nie od razu. Jesteś bezwzględny, zaśmiała się. Uwielbiam to. Pozwoliłem im się dusić przez dwa tygodnie. Ich akcje spadły o kolejne dwanaście procent. Analitycy zaczęli spekulować na temat zmian na stanowiskach kierowniczych. Calvin udzielał niejasnych wywiadów na temat strategicznych zmian. To było przepyszne. W końcu odpowiedziałem krótką, uprzejmą notatką. Zgadzając się na spotkanie na moich warunkach. Oni przyjdą do mnie. Rankiem w dniu spotkania udałem się na siłownię w moim budynku, spalając oczekiwanie. Trzy lata temu stałem w biurze Calvina Halversona i powiedziano mi, że moje pomysły są naiwne. Dziś to on przychodził do mnie. Głos mojej asystentki przebił się przez moje myśli. Panu Morgan, przybył pan Halverson i jego zespół. Włożyłam garnitur od projektanta marynarki wojennej, którego cena przewyższała moją roczną pensję w Halverson, i spokojnie udałam się do szklanej sali konferencyjnej. Niech zacznie się gra. Wszedł pierwszy, wciąż wysoki, wciąż nienagannie ubrany, wciąż niosąc ze sobą atmosferę nieomylności. Ale teraz jego pewność siebie prysła. Widziałam to w jego oczach. Panu Morgan, powiedział, wyciągając rękę. Dziękuję, że znalazła pani czas. Za nim stał Alex Monroe i dwie inne twarze, które znałam aż za dobrze. Żadna z nich nie drgnęła. Ani śladu rozpoznania. Zabawne, co trzy lata. Nowe nazwisko i niezaprzeczalny sukces mogą zrobić z twoim wizerunkiem. Proszę, powiedziałam, wskazując na długi stół. Nie spieszyłem się z zajęciem miejsca u jego szczytu. Niech czekają. Niech się zastanawiają. Bądźmy bezpośredni, powiedział Halverson, składając ręce. Potrzebujemy twojej pomocy. Halverson Dynamics chce zmodernizować nasze systemy korporacyjne. Osiągnięcia Neuron X mówią same za siebie. Uniosłem brew. Czyżby? Powiedz mi, panie Halverson, co dokładnie wiesz o naszym systemie? Rozpoczął wyuczony na pamięć monolog, starannie okraszony modnymi słowami. Uczenie maszynowe, optymalizacja w czasie rzeczywistym, behawioralne pętle danych, terminy, których tak naprawdę nie rozumiał bez względu na to, jak płynnie je wypowiadał. Patrzyłem, jak Alex Monroe kiwa głową, bez wątpienia ten, który go trenował.
Imponujące badania, powiedziałem lekko, gdy skończył. Ale zauważyłem, że nie wspomniałeś o ostatniej próbie transformacji twojej firmy. Pokój natychmiast się ochłodził. Calvin zacisnął szczękę. To był niefortunny błąd. Otrzymaliśmy złe wskazówki. Alexa nagle zafascynował ekran tabletu. Złe wskazówki. Przeciągnąłem palcem po iPadzie, wyświetlając plik. Masz na myśli wdrożenie dwa lata temu? Ten, który pochłonął trzydzieści milionów dolarów i implodował w ciągu miesiąca. Alex podniósł wzrok. Jak to zrobiłeś? Wystarczy, powiedział ostro Calvin. Nauczyliśmy się. Dodał łagodniej, dlatego tu teraz jesteśmy. Chcemy tego, co najlepsze. A Noron X jest najlepszy. Powoli podszedłem do okna, z którego rozciągała się panorama miasta. W oddali majaczył budynek Halverson Dynamics, relikt przestarzałej potęgi. Powiedz mi, powiedziałem, nie odwracając się, co się stało z deweloperem, który pierwotnie stworzył tę platformę? Tym, którego pracę próbowałeś uznać za swoją własną, cisza. Nie wiem, o czym mówisz, odparł Calvin. Ale w jego głosie dało się wyczuć nutę zdrady. Odwróciłam się i spojrzałam mu w oczy. Nie pozwól, że odświeżę ci pamięć. Ty deweloper, kobieta. Zaproponowałaś samouczący się system, który odrzuciłaś jako naiwny. Teraz pamiętasz. Twarz Alexa straciła cały kolor. Calvin zwęził oczy, wpatrując się w nią intensywnie. Ukłon w twoją stronę. Uśmiechnęłam się, wróciłam na swoje miejsce i nacisnęłam przycisk na biurku. Ekran na ścianie rozświetlił się. Moja oryginalna propozycja Noron X wypełniła ekran. Moje diagramy, mój kod, moje imię na górze, Kendra Reyes. Witam ponownie, panie Halverson. Pamięta mnie pan? Bezwartościowego młodszego programistę. Chaos. Alex upuścił tablet. Calvin stanął gwałtownie, z twarzą czerwoną z niedowierzania. To niemożliwe, wykrztusił. Spokojnie złożyłem ręce. Nie, Calvin, to sprawiedliwość. Ty. Nie możesz być Elizabeth Morgan. To moje drugie imię i nazwisko panieńskie mojej matki, odpowiedziałam spokojnie. Ale znałeś mnie jako Kendrę Reyes. Deweloperkę, której ukradłeś pomysły i której kazałeś trzymać się pracy i przestać udawać przedsiębiorcę. Pozwiemy, warknął Calvin Halverson, ale drżenie w jego głosie zdradziło go. Kropka. Ta platforma została opracowana, gdy dla nas pracowałaś. Nie, przerwałem mu. Noron X został opatentowany, zanim doszło do mojego spotkania z tobą. Możesz sprawdzić dokumenty. Pochyliłem się do przodu ze słabym uśmiechem. Och, czekaj. Nie możesz. Twoje systemy są wciąż zbyt przestarzałe, by uzyskać dostęp do archiwów z tak odległych czasów. Wstałam i wygładziłam spódnicę. Ale nie dlatego tu jesteś, prawda?
Jesteś tu, ponieważ potrzebujesz Noron X, twoja konkurencja już go przyjęła. Twoi klienci odchodzą. A każdy dzień zwłoki zmniejsza twój udział w rynku. Podaj swoją cenę, mruknął przez zaciśnięte zęby. Cenę. Zaśmiałem się cicho. Panie Halversen. Chyba źle pan zrozumiał. Nie sprzedaję panu. Ja pana kupuję. Przesunąłem teczkę z dokumentami po stole. Nova Core Labs rozpoczyna wrogie przejęcie Halversen Dynamics. Mamy już poparcie czterdziestu dwóch procent akcjonariuszy. Przy obecnym spadku akcji resztę zdobędziemy w ciągu kwartału. Ręce Calvina drżały, gdy skanował dokumenty. Kolor odpłynął z jego twarzy. To to jest zemsta. Nie, powiedziałem chłodno. To jest biznes. Twoja firma jest niedoceniana, ma istniejącą infrastrukturę i rozpoznawalną nazwę. Z odpowiednią technologią może znów prosperować. To właśnie robimy. Przejmujemy i odbudowujemy. Zrobiłem pauzę. To, że przejęcie jest również poetycką sprawiedliwością? To tylko bonus. Zarząd nigdy tego nie zatwierdzi, powiedział, trzymając się nadziei. Już to zrobili. Nacisnąłem przycisk. Pojawił się nowy ekran. Głosy zarządu, podpisy. Wniosek przeszedł. Dowiedziałeś się o tym jako ostatni. Alex Monroe opadł na krzesło. Co się z nami stanie? Śmierć zależy. Usiadłam z powrotem. Patrząc mu w oczy. Nova Corps zatrzymuje cennych pracowników, ale zaczynamy od oceny wyników, zwłaszcza w odniesieniu do tego, jak starsi pracownicy traktują młodszych innowatorów. Calvin wyglądał na zdruzgotanego. Nie możesz tego zrobić. Znowu wstałem. Już to zrobiłem. Ochrona cię wyprowadzi. Dział kadr będzie w kontakcie. A i Calvin. Uśmiechnęłam się słabo. Twoje biuro ma piękny widok. Myślę, że go zatrzymam. Po ich wyjściu mój telefon zabrzęczał. Odezwał się głos Sary, zdyszanej z podniecenia. Jakie to uczucie? Uśmiechnąłem się. Lepiej niż kiedykolwiek sobie wyobrażałam. Jestem, odpowiedziałem, obserwując przez okna sięgające od podłogi do sufitu, jak Calvin Halversen i jego zespół są wyprowadzani z budynku. Jak reagują akcje? Wzrosły o dwanaście procent, powiedziała Sara. Wall Street uwielbia pomysł Nova Corps modernizującej Halversen Dynamics. Uśmiechnąłem się. Zaplanowałem konferencję prasową na jutro rano. Nadszedł czas.
By Elizabeth Morgan wyszła na światło dzienne. Upubliczniasz wszystko, odwróciłem się od szklanki. Nie całą historię. Tu nie chodzi o zemstę. Chodzi o innowacje zastępujące przestarzałość. O wizję przewyższającą ignorancję. O oprogramowanie, które niegdyś nazywano bezwartościowym, a które stało się fundamentem przyszłości. Dokładnie. Następnego dnia stanąłem za podium, mając za sobą panoramę Seattle, ogłaszając przejęcie Halverson Dynamics przez Nova Corps. Miałem na sobie tę samą granatową marynarkę, którą założyłem na to upokarzające spotkanie trzy lata wcześniej. Nikt inny by jej nie rozpoznał. Ale ja rozpoznałem. Dziennikarze pytali o moje pochodzenie. Dlaczego tak długo pozostawałem anonimowy? Udzielałem im wyćwiczonych odpowiedzi. Skup się na produkcie. Niech przemówią wyniki. Nie musieli słuchać o nieprzespanych nocach, kolacjach z ramenem, nocach, w których prawie się poddałem po tym, jak powiedziano mi, że nie jestem wystarczający. Sukces i tak mówi głośniej. W ciągu miesiąca firma Halverson Dynamics została w pełni zintegrowana z Nova Corps. Dotrzymałem obietnicy sprawiedliwej oceny. Wielu zostało, niektórzy się rozwinęli. Alex Monroe zarządza teraz audytami wewnętrznymi. Kompetentny, ale bez inspiracji. Nigdy nie widział, czym może być Neuronex. Tylko ile to może kosztować. Calvin Halverson przeszedł na wcześniejszą emeryturę. Jego narożne biuro jest teraz moim drugim miejscem pracy. Bardziej symboliczne niż funkcjonalne. Ciche przypomnienie, że żaden pomysł nie jest bezwartościowy we właściwych rękach. Czasami, podczas spokojnych nocy, otwieram mój stary pitch deck, ten, który nazywał naiwnym. Linie kodu, oryginalne diagramy systemowe. Przypominają mi, że sukces nie polega na udowodnieniu, że się mylą. Chodzi o udowodnienie, że mam rację. Budynek Halverson nadal stoi, ale teraz nosi logo Nova Corps Labs. Tysiące pracowników loguje się każdego ranka, prowadząc swoje operacje za pośrednictwem platformy zaprojektowanej przez kobietę, którą kiedyś przeoczyli. W kieszeni mojej starej marynarki trzymam złożoną notatkę. Mój list rezygnacyjny sprzed trzech lat. Na odwrocie napisany moim chwiejnym pismem z tamtej nocy. Zapamiętaj ten moment, to nie koniec. I nie był. To był początek. Jeśli zostałeś ze mną przez całą tę historię, dziękuję. Nie tylko za słuchanie, ale też za dostrzeżenie mnie. Kiedyś wierzyłem, że milczenie jest ceną za przetrwanie, że grając na małą skalę zdobędę miejsce przy czyimś stole. Ale nauczyłem się na własnej skórze. Nie można rosnąć w miejscach, które grzebią twoje światło. Nazywali mnie naiwną, arogancką i niewykwalifikowaną. Nie wiedzieli jednak, że każda późna noc, każda porażka i każde zwolnienie wykuwały we mnie wersję, która pewnego dnia zasiądzie u szczytu tego stołu i będzie go posiadać. Jeśli kiedykolwiek byłeś niedoceniany, chcę usłyszeć od ciebie. Zostaw komentarz. Opowiedz mi o tym.
Kiedy powiedzieli ci, że nie jesteś wystarczający i co zrobiłeś dalej lub co zrobisz dalej, ponieważ to nie jest tylko moja historia, to także twoja. A jeśli stoisz w tym cichym miejscu między zwątpieniem a przełomem, oto moja rada. Nie czekaj na pozwolenie. Buduj. Ucz się. Złóż patent. Wprowadź pomysł na rynek. Wesprzyj siebie, gdy nikt inny tego nie zrobi. Nie jesteś za młody, za późno, za miękki, za bardzo. Jesteś w samą porę. Wspieraj historie takie jak moja, naciskając przycisk subskrypcji, ponieważ świat potrzebuje więcej narracji, w których niedoceniane głosy powstają i wygrywają. Podziel się tą historią z kimś, kto potrzebuje ostatniego impulsu, by zaufać własnemu potencjałowi. Niech wiedzą, że nie są sami. A jeśli wciąż zastanawiasz się, czy twoja praca jest tego warta, czy twój pomysł ma znaczenie, czy kiedykolwiek dostaniesz swoją chwilę, pamiętaj o tym. Ja też się pojawiłem. Ale i tak się pojawiłem. I ty też możesz.